W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Odpo- opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni, nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie będzie większa radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła i nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Oto słowo Pańskie.
A wczoraj widzieliśmy tłum, który idzie za Jezusem. I to była znamienna scena, kiedy Jezus odwrócił się, zatrzymał ten tłum i w bardzo taki trudny, radykalny sposób powiedział, jakie są warunki, żeby iść za Nim. Dzisiaj ten tłum już nie idzie, ale są konkretni ludzie, którzy się przybliżają do Jezusa. Właśnie być może to jest definicja nawrócenia. Przybliżanie się do Jezusa. Takie permanentne, nieustanne. Właśnie nie skupianie się na sobie, <clears throat> na swoim jakby postępowaniu, na swojej moralności, na, na swoim zachowywaniu się. Tylko nawrócenie jako włożenie wysiłku w zbliżanie się do Niego. Właśnie On mówi, przyjdźcie do mnie, zbliżcie się do mnie, wszyscy, którzy jesteście utrudzeni, obciążeni. O kim to jest, jak nie o nas?
Różne rzeczy nas obciążają. Jezus mówi, chodź w tym, zbliż się do mnie. Dopiero bliskość ze mną, dopiero jak się zbliżysz do mnie, to zacznie zmieniać styl twojego życia. Za Jezusem nie idą byli celnicy i byli grzesznicy. Tam nie ma takiego kordonu sanitarnego, który by sprawiał, że za Jezusem idą tylko ci czyści, ci, którzy nic nie mają na sumieniu, ci, którzy są wzorem do naśladowania. Znamienne jest to, że właśnie ci ludzie chcą Go słuchać, że jest w nich ogromne pragnienie słuchania Jezusa. A po drugiej stronie, na antypodach, są faryzeusze. Są właśnie ten, ten religijny establishment, który wytacza Jezusowi taki swoisty akt oskarżenia. Jezus jest postawiony dzisiaj pod oskarżeniem, pod zarzutem. Te dwie przypowieści są Jego odpowiedzią na to, o co go oskarżają faryzeusze. Oskarżają go, że przyjmuje grzeszników i jada z nimi. I paradoksalnie ten zarzut, ten akt oskarżenia staje się tożsamością Jezusa. A więc też tożsamością nas, a więc też tożsamością Kościoła. I to, co my tutaj teraz robimy, to jest właśnie to. Ten sam zarzut, patrząc na nas, patrząc na to, że jesteśmy tutaj w tej kaplicy, wokół ołtarza, wokół stołu, mogliby ponownie powiedzieć faryzeusze i wszyscy ci, którzy nie rozpoznają serca Jezusowego. On przyjmuje grzeszników, bo to, że my się tutaj znaleźliśmy, jest naszą odpowiedzią na Jego wezwanie. Że chcieliśmy się w całej, całej naszej grzeszności, w naszej niedoskonałości, w naszej bezradności, że jesteśmy zdeterminowani, żeby się do Niego zbliżać, znając prawdę o naszym życiu, wiedząc, że jesteśmy celnikami i grzesznikami. I On jada z nami. On nas chce mieć wokół stołu. On chce nam dać siebie jako pokarm. I za chwilę to zrobimy. I to jest tożsamość. Tożsamość Jezusa, tożsamość wspólnoty Kościoła, tożsamość wszystkich, którzy chcemy za Nim iść.
Że dopiero jakby musimy przygarniać, przybliżać, budować więź, relacje i dopiero ta bliskość zmienia, zmienia zachowania, postępowania ludzi. Wpierw słuchanie, wpierw usłyszenie, nie deklaracje moralne, ale słuchanie słowa. I to, że ty pozwalasz słowu się zmieniać. Ten akt oskarżenia wystosowany wobec Jezusa właśnie znajduje taką ripostę w tych dwóch przypowieściach, kompletnie nielogicznych. Jezus ma jakąś taką przedziwną dzisiaj matematykę, gdzie mówi, że jeden jest większy od dziewięćdziesięciu dziewięciu. Że jedna drachma jest ważniejsza niż, niż pozostałe dziewięć. To jest logika Boga. Właśnie kiedy Boga nie rozumiemy, kiedy Go nie znamy, kiedy jesteśmy tylko skupieni na, na prawie, wytaczamy przeciwko Niemu oskarżenie. Także oskarżamy Go za to, że jest taki miłosierny, że Jego słońce wschodzi nad dobrymi i nad złymi, że deszcz pada nad złymi i dobrymi, że pozwala kąkolowi rosnąć razem z pszenicą aż do żniwa. A On ma zawsze troskę o to, co mu się pogubiło. I chce, żebyśmy my mieli troskę o tych, którzy nam się pogubili. I abyśmy potrafili zostawiać, robić rzeczy czasem niezrozumiałe, nielogiczne. Bo to pytanie, <clears throat> które stawia Jezus, któż z was, mając sto owiec, gdy zgubi jedną, zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć i idzie za zagubioną? Któż z was? Odpowiedź jest jedna. Nikt z nas. Nikt nie jest na tyle głupi, żeby ryzykować. Nikt nie jest na tyle skłonny do ryzyka, żeby zostawić dziewięćdziesiąt dziewięć i pójść szukać, kompletnie nie wiedząc, czy znajdę. A to jest serce Boga. Skłonne do ryzyka, skłonne do szukania, skłonne do tego, żeby pójść za nami wszędzie tam, gdzie my jesteśmy. I aby to był zarzut, który nam także stawiają inni ludzie. Abyśmy mogli się znaleźć w tym akcie oskarżenia Jezusa, że jesteśmy blisko celników i grzeszników, że potrafimy z nimi jeść, że sami się odnajdujemy w tych postawach.
I to jest Ewangelia. To jest zupełnie inna logika życia. Nie wszyscy ją zrozumieją. Niektórzy będą nas być może za to oskarżali, jak Jezusa. Ale to jest właśnie zbliżanie się do Niego. To jest droga nawrócenia. To jest droga tego, żebyśmy mogli powiedzieć, jak święty Paweł, poznać Jezusa Chrystusa to największa wartość mojego życia. Poznać Jego serce, poznać Jego logikę, poznać Jego determinację w szukaniu mnie samego. Oto największe odkrycie życia.